Dziś w Salonie Dobrej Książki imienia Tadeusza Górnego chcemy zaprezentować monografię Z pastorałem przez kontynenty i z podtytułem Kardynałowie i biskupi polskiego pochodzenia w świecie. Jest to wynik konferencji naukowej, jaką zorganizowaliśmy z Fundacją Polonia Semper Fidelis i z Biblioteką Kraków jeszcze w zeszłym roku. Taki zwyczaj mamy, że organizując międzynarodowe sympozja biografistyki polonijnej, wydajemy robocze wersje publikacji. Ta książka, którą w tej chwili trzymam w ręce, jest wynikiem pracy naukowej, jako publikujemy tu referaty recenzowane. Recenzentem tej publikacji jest ojciec profesor doktor habilitowany Jan Mazur, Paulin, oraz doktor habilitowany Jolanta Załęczny, pracownica Muzeum Niepodległości. Szczegółowo omówi tą publikację doktor Stanisław Dziedzic, dyrektor Biblioteki Kraków, jeden z współorganizatorów konferencji i redaktorów publikacji.
Ta konferencja Z pastorałem przez kontynenty była swoistą kontynuacją. Byliśmy zaszczyceni, że zostaliśmy no, wybrani do takiego dzieła, dzieła skąd no, wyszedł polski papież z Krakowa i że będziemy takim miejscem, gdzie ta konferencja będzie mogła być przeprowadzona. Była przeprowadzona dzięki życzliwości prezydenta Jacka Majchrowskiego no, w pięknej sali obrad Rady Miasta Krakowa i przy bardzo szerokiej publiczności. To były tematy niezwykle interesujące ze względu na to, że nie dotyczyły te sylwetki biskupów czy kardynałów tylko okresu współczesnego czy ostatnich dziesięcioleci. Tego ograniczenia nie było. Dzięki temu mogły pojawiać się postaci, które odegrały ważną rolę w życiu publicznym Kościoła i świata, także z wcześniejszego okresu, ale w dużej mierze były to świadectwa dotyczące osób, które niedawno odeszły albo które żyją, czyli była to próba takiego wskazania, jaką rolę odegrało duchowieństwo polskie no, na wielu kontynentach, w tym no, w dużej mierze pierwsze tego typu refleksje właściwie w odniesieniu do Polaków, którzy mieszkali w dawnym rosyjskim czy, czy radzieckim imperium. Oczywiście były również odniesienia do Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, na temat którego mówił bardzo pięknie jego eminencja ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz. Ja z kolei mówiłem o Stanisławie Dziwiszu, który no, jako biskup, później arcybiskup, yy, towarzyszył Ojcu Świętemu no, w jego codziennym posługiwaniu w kościele. Natomiast dotyczyły one również osób, które no, wymagają zdecydowanego podkreślenia, jeśli chodzi o odsłanianie pewnych rzeczy, które były no, dotąd nie bardzo znane. A więc dla przykładu podam, że no, na przykład Janusz Paluch mówił o księdzu biskupie Janie Cieńskim, tym biskupie, który został potajemnie wyświęcony i który właściwie zagwarantował ciągłość Kościoła episkopalnego w państwie ukraińskim, sowieckiej oczywiście Ukrainie, który doczekał rozpadu Związku Radzieckiego i stworzenia Kościoła strukturalnego, episkopalnego na Ukrainie. No, niezwykle przejmujące czasem były takie spotkania i wyznania ludzi, którzy pamiętali ten czas. I tu mam na uwadze zawsze siostrę Marcelinę Zemłę, która, która mówiła o tym, jak do, do ciężko już chorego biskupa Cieńskiego dotarła grupa, już oficjalnie grupa polskich sióstr zakonnych i, i jak sprawowali opiekę, ale jednocześnie jakie wyniosła no, wrażenia dotyczące tej niezwykle heroicznej postaci. Tak się dobrze złożyło, że wykładowcami byli i ludzie ze środowiska krakowskiego, ale także i z innych uniwersytetów pokrakowskich, pozakrakowskich, ale także z uczelni spoza Krakowa, w tym także no, kardynał Zenon Grocholewski, który mówił na temat kardynała Filipiaka.
Sesja była poznawczo niezwykle ciekawa. Tom na sesję z referatami, ale bez naukowego opracowania i bez niektórych głosów, które wystąpiły, został pośpiesznie przygotowany przez profesora Judyckiego. Natomiast publikacja wydana staraniem Muzeum Niepodległości jest tym cenniejsza, że zawiera te głosy, które padły w czasie obrad, no i pełne naukowe udokumentowanie. No, dopiero takie zestawienie de facto tych osób, które były prezentowane, daje nam obraz, no, jak wielki udział w życiu Kościoła, w tym duchu i oczywiście eklezjalnym, ale i społecznym, i kulturowym mieli Polacy. Zarówno ci, którzy byli rozsiani no, z różnych powodów, między innymi z powodu no, zaborów, prześladowań i tak dalej, ale i także ci, którzy bardzo wysoko zaszli w strukturach Kościoła katolickiego, no, pokonując określone etapy awansu w tych strukturach i doszli do bardzo wysokich godności, no, jak choćby Halka Ledóchowski, i takich przykładów moglibyśmy podawać bardzo, bardzo wielu. Dobrze się stało, że mówiliśmy wtedy zarówno o kardynałach czy biskupach żyjących no, przed paroma wiekami, ale którzy odegrali bardzo ważną rolę, jak choćby kardynał Włodzimierz Czacki czy Denhoff, ale że wśród tych osób, które były prezentowane, byli ludzie, którzy dzisiaj odgrywają w kościołach lokalnych na świecie bardzo ważną rolę. Że wspomnę tylko Mieczysława Mokrzyckiego, była mowa o kardynale Rubinie, o kardynale arcybiskupie Cieplaku, no, czy Marianie Jaworskim, który jeszcze wtedy żył, choć nie był z nami na sali, w sali obrad, czy o biskupie, heroicznym biskupie Władysławie Kiernickim, tym, który, który opiekował się po drugiej wojnie światowej katedrą lwowską i właściwie on ją de facto obronił, czy, czy arcybiskup Kondrusiewicz. Przykładów moglibyśmy podawać jeszcze wiele. Wydaje mi się, że zadbano o to, ażeby tu była zachowana dość duża reprezentatywność, ale były też i takie referaty, podczas których mówiono mniej szczegółowo o poszczególnych osobach, a mówiono bardziej szczegółowo o pewnym fenomenie, mianowicie o biskupach polskich i polskiego pochodzenia, którzy pracowali no, na przykład w Brazylii, do, gdzie do dnia dzisiejszego te społeczności polonijne są bardzo żywe. Sam wielokrotnie, parokrotnie będąc w Brazylii widziałem, jak wielką rolę Kościół katolicki wśród tych społeczności odgrywa także w czasach, także w czasach współczesnych. Słowem, cieszyć się należy, że no, ta konferencja przybliżyła no, fenomen obecności. Obecności jako pasterzy Kościoła, ale także jako ludzi, którzy no, niosąc posługę na co dzień, na pewno dla tych, którzy oczekiwali takiego oddechu ojczyzny, tę ojczyznę w tym kościele lokalnym odnajdywali. Aczkolwiek są i tacy wśród tych biskupów, jak no, biskup Jurecko, który jest uznawany jako apostoł pigmejów, a więc no, te doświadczenia tych hierarchów są po prostu bardzo różne. Ta sesja dzięki bardzo starannemu wydawnictwu, tutaj ukłon duży w kierunku Muzeum Niepodległości i osobiście pana dyrektora Tadeusza Skoczka, dzięki zawartym bardzo szerokim bibliografiom, porządnemu aparatowi wydawniczemu i naukowemu, jest to wspaniały dokument no, zarówno dokonań naszych instytucji, jak i przede wszystkim, bo o to przede wszystkim chodziło, świetną dokumentacją no, działalności polskiego Kościoła, zarówno Kościoła tego episkopalnego, bo dotyczy to osób, które były uzyskały konsekrację biskupią, a często uzyskały godność kardynalską, a którzy pracowali właściwie na wszystkich kontynentach świata.